Cześć! Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale w nowym makijażowym filmie. Dzisiaj zrobimy sobie test porównawczy dwóch kremów BB. Oba są to nowości i oba te kremy BB mają filtr SPF 50, więc myślę, że jest to fajna opcja na lato. No i sprawdzimy, czy któryś z nich utrzyma się na mojej skórze lepiej. Ja mam cerę mieszaną, czyli tłustą w strefie T i bardziej suchą na policzkach. Na jedną stronę twarzy nałożymy jeden krem, a na drugą połowę twarzy drugi, więc będziecie mogły od razu zobaczyć sobie różnicę. No i pod koniec dnia mam nadzieję, że też te różnice będą widoczne i będziemy mogły określić, który z nich warto wybrać. Jeżeli tego typu tematyka filmu Was interesuje, to zapraszam do oglądania dalej. Na twarzy mam już nałożoną pielęgnację. Zazwyczaj rano zawsze używam takiego serum do twarzy. Jest to serum koreańskiej marki, ma w składzie wąkrotę azjatycką, jest bardzo leciutkie i szybko się wchłania. I na to nakładam jeszcze krem SPF 50. Ja używam tego, jest już to moje któreś opakowanie. Jest to mój ulubiony krem, ponieważ jest bardzo leciutki. Jest tak lekki, że ciężko mi czasami uwierzyć, że on ma aż tak wysoką ochronę. SPF 50 i jeszcze PA z 4 plusikami, co oznacza wysoką ochronę również przed promieniowaniem UVA, które jest najbardziej destrukcyjne dla naszej skóry. I jest to krem marki Holika Holika. Jest on do twarzy i do ciała, więc kupujemy tutaj sobie pojemność 100 ml. Starcza on na bardzo długo i dostępny jest często w Hebe na promocji. A co najważniejsze dla mnie, on nie szczypie w oczy. I wiem, że dzisiaj będziemy testować te nasze kremy BB również z SPF 50. Jednak ja to uważam jako taką dodatkową ochronę, a moją główną ochroną przeciwsłoneczną jest jednak ten krem z filtrem. Myślę, że aby uzyskać taką dużą ochronę, trzeba by było więcej nałożyć tych kremów BB niż ja to dzisiaj zrobię. Ja zazwyczaj kładę taką cieniutką warstwę podkładu i zobaczymy, jak one będą wyglądały na mojej skórze. Oba te podkłady, te kremy BB zamówiłam na Hebe. Jeden przychodzi w kartonikowym opakowaniu, ten z Hean, a ten z AA, już bez kartonikowego opakowania. Wybrałam tutaj z Hean odcień 03, a z Bell 02. Tak się prezentują oba opakowania. W Hean mamy 30 ml, a w Bell mamy 30 gram produktu. Pokażę Wam jeszcze, jak te opakowania <laughs> wyglądają z tyłu. I przejdziemy do swatchy. Tutaj mamy krem BB z Bell, a tutaj jest z Hean i jak widzicie, ten z Bell jest bardziej lejący, taki gładki, A ten zdecydowanie jest gęstszy, ten z Hean, więc zobaczymy, jak to będzie się prezentowało na twarzy. Rozetrę jeszcze oba te kremy, żeby zobaczyć, jak wyglądają po roztarciu i czy ten kolor wyjdzie w miarę podobny. I tak wyglądają po roztarciu. Tutaj jest Bell, a tutaj Hean. Ten kolorek z Hean jest troszkę bardziej ciepły, ma więcej pomarańczowych tonów, a ten wypada bardziej neutralnie. Oba zdają się mieć takie świetliste wykończenie, bardzo nawilżające w odczuciu. I do ich nakładania użyję dwóch oddzielnych, ale takich samych gąbeczek. Są to gąbeczki, które pokazywałam Wam w poprzednim filmie z AA. I na moją lewą część twarzy nałożę krem z Hean, a na prawą krem z Bell. I tak wygląda pierwsza warstwa tego kremu BB z Hean. Mam go właśnie na tej stronie twarzy i dołożę go sobie jeszcze, nałożę go również pod oko, na powiekę i dołożę sobie w okolicach nosa, żeby zakryć jeszcze bardziej zaczerwienienia. Jeśli chodzi o jego krycie, to jest leciutkie, jednak pod okiem potrzebowałabym korektora, ale nie będę go dzisiaj nakładać. Mam dzisiaj po prostu spotkanie z koleżanką, więc ten makijaż nie musi być idealny. No i lecimy z prawą stroną, czyli z kremem z BB od Bell. I tak wygląda prawa strona z kremem BB od Bell. Mam wrażenie, że jest troszkę bardziej kryjąca od tego z Hean. Jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało w kamerze. Wydaje mi się też, że ta prawa strona jest troszeczkę bardziej świetlista od lewej. Na szczęście na żywo nie widzę żadnej różnicy w kolorze, więc oddycham z ulgą, bo obawiałam się, że będę wyglądać jak głupek po prostu z dwiema różnymi połówkami twarzy, ale no na szczęście te kolory się bardzo dobrze dopasowały do mojej karnacji. I zanim je przypudruję, to sprawdzimy sobie jeszcze nowość od Eveline. Jest to kremowy bronzer z serii Wonderline. Jest to właśnie nowość. Ja wybrałam odcień 01, czyli taki chłodniejszy kontur. Tak wygląda buteleczka. I mamy tutaj dołączoną gąbeczkę. Przekręcamy go i wyciskamy.
Nałożyłam ten bronzer na policzki i muszę powiedzieć, że bardzo fajnie się rozprowadza. Nie ma tutaj żadnych problemów z plamami, także idealnie się z nim pracuje. Dołożę sobie go jeszcze na czoło, delikatnie na nos, na drugi podbródek i pokażę Wam się bliżej. Do przypudrowania twarzy użyję pudrów od Maxineczki, tych matujących pod oczy oraz na całą twarz. Zapomniałam Wam pokazać, jak wygląda ten bronzer nałożony. Przypudrowałam go, ponieważ zadzwoniła do mnie w międzyczasie koleżanka i muszę się troszeczkę streszczać. Ten bronzer jest zastygający i naprawdę bardzo ładnie wyglądał właśnie nałożony jeszcze przed przypudrowaniem i myślę, że można właśnie go tak zostawić już bez przypudrowywania, ponieważ przypudrowany delikatnie znikł i dlatego dołożę sobie po prostu suchego, prasowanego bronzera. A z nowości, jaką chciałabym Wam pokazać, mam jeszcze rozświetlacz. Jest to rozświetlacz również z marki Hean. Wspominałam Wam o nim w poprzednim filmie, wtedy używałam różu. No i właśnie mówiłam, że pojawiły się nowe odcienie rozświetlaczy, więc ja zamówiłam sobie odcień 03 o nazwie Dune i nałożę go na szczyty kości policzkowych. Jest to rozświetlacz dający efekt tafli, efekt takiej mokrej skóry. Już Wam to mówiłam, że nie lubię drobinowych rozświetlaczy, a właśnie dający taki efekt, więc bardzo mi się on podoba i na pewno będę go używać dalej. Nie będę dzisiaj robić makijażu oczu, ponieważ bardzo się spieszę. Delikatnie tylko podkreślę brwi i wytuszuję rzęsy. A do wytuszowania rzęs użyję nowej maskary od Claresy. Tak się prezentuje, ma bardzo eleganckie opakowanie, jest to po prostu czarna maskara. No i dostaniecie ją w korzystnej cenie. Ja ją kupiłam za około 30 zł czy 20 zł. Tusz do rzęs ma silikonową szczoteczkę w kształcie stożka zwężającego się ku górze. Jest to mój ulubiony kształt. I tak prezentują się dwie warstwy tego tuszu. Oczywiście mam ubrudzone powieki, czekam aż tusz zaschnie, żeby je sobie wyczyścić. A w międzyczasie nałożymy jeszcze jedną rzecz, czyli pomadkę. Jest to też względna nowość, czyli Rimmel Lip Latex, czyli taka pomadka w płynie, ale tintująca. Ja wybrałam ją w odcieniu 300. Jest to taki chłodny, nudziakowy róż. Tak się prezentuje na dłoni. Jest taka dosyć wodnista. I tak się prezentuje na ustach. Nałożyłam cieniutką warstwę bez żadnej konturówki, a po wytarciu ręki zostaje właśnie ślad, tak jak mówiłam, jest ona tintująca. Bardzo lubię ostatnio tego typu produkty. I tak wygląda skończony makijaż. Szybciutki, dzienny, bardzo prosty, ale skupiamy się dzisiaj głównie na teście tych dwóch kremów BB. Jak na razie wyglądają na twarzy bardzo podobnie. Nie widzę praktycznie żadnej różnicy, ale zobaczymy, jak utrzymają się na mojej mieszanej skórze. Wrócę do Was za kilka godzin z ostatecznym podsumowaniem.
Wracam do Was po 9 godzinach. Wiem, że nie pokazałam Wam godziny w momencie nakładania podkładów, ale było po 11, teraz mamy 20. Zupełnie nie poprawiałam makijażu. Byłam na spacerze z koleżanką w lesie. Jadłam też obiad, jadłam kolację, myłam zęby, wycierałam usta. No i na ustach mam obecnie nałożony balsam, ponieważ z tego lip tintu raczej już nic nie zostało. Tusz do rzęs delikatnie rozpuścił mi się w kącikach wewnętrznych oczu, ale wystarczy poprawić to zwykłym patyczkiem higienicznym. No i jeśli chodzi o te kremy BB, to raczej nie widzę żadnej różnicy po moich dwóch stronach twarzy. Świecę się chyba tak samo mocno, szczególnie widać to na policzkach. Tutaj mam bardzo rozszerzone pory, no i tutaj jest najwięcej tego sebum, ale tak już moja skóra ma zawsze. Z kolei na bokach twarzy mam taką suchość, no i tak jak mówiłam, jest to naturalne dla mojej mieszanej skóry. Delikatnie na brodzie wytarł mi się ten krem BB, ale poza tym to utrzymał się naprawdę bardzo fajnie. Bliżej tym kremom BB jest do po prostu zwykłych podkładów niż do jakichś tam kremów pielęgnacyjnych bądź kremów z SPF-em. Konturowanie bardzo ładnie się utrzymało. Ok, przyjrzałam się jeszcze bliżej mojej twarzy. Wydaje mi się, że po tej stronie, po prawej stronie, gdzie miałam krem BB z Bell, mam troszkę bardziej suchą skórę niż po lewej stronie. Właśnie ten krem BB z Bell był troszkę bardziej kryjący, więc może ogólnie jest tego produktu więcej na twarzy i z tego to wynika. Szczerze powiedziawszy, liczyłam na troszkę większe różnice, tak aby tutaj wybrać zwycięzcę, ale jednoznacznie raczej nie mogę tego zrobić. Będę oczywiście używać obu tych kremów BB, ale mimo to wydaje mi się, że bliżej mi jest do tego z Hean. I to wszystko w dzisiejszym filmie. Dziękuję Wam za oglądanie. Bardzo proszę o zostawienie łapki w górę pod filmem, jeśli film Wam się podobał. Możecie też zasubskrybować mój kanał oraz kliknąć dzwoneczek, wtedy nie ucieknie Wam żaden mój nowy film. Będę wdzięczna za komentarze odnośnie tego, co Wam się podobało lub to, co Wam się nie podobało w tym filmie. Chodzi mi tutaj o taką konstruktywną krytykę i widzimy się w kolejnych moich filmach. Do zobaczenia. Cześć!